Branżą internetową zajmujemy się już kilkanaście lat. Początek naszej drogi jest ściśle związany z erą Web 2.0 w polskim internecie i pojawianiem się ogromnej ilości danych generowanych przez użytkowników w sieci. Jesteśmy właścicielem portalu Wykop.pl, który jest największym polskim serwisem social media, odwiedzanym co miesiąc przez 9,5 miliona unikalnych użytkowników, którzy generują ponad 100 milionów odsłon. Codziennie na nasze serwery trafia około 1000 artykułów i niemal 100 tysięcy wpisów i komentarzy. Całość tych danych jest indeksowana, kategoryzowana i możliwa do wyszukiwania przez użytkowników serwisu. Oprócz tego jesteśmy właścicielem spółki Upwork, która zajmuje się wytwarzaniem zaawansowanych aplikacji webowych i mobilnych. Naszym wyróżnikiem na rynku jest doświadczenie w tworzeniu stabilnych, skalowalnych rozwiązań o bardzo dużym zasięgu. Zajmujemy się również cyberbezpieczeństwem i ochroną danych osobowych. Jako Lex Digital audytujemy największe polskie spółki, wdrażamy systemy ochrony danych osobowych i świadczymy usługę inspektorów ochrony danych osobowych. Jak mało który podmiot na polskim rynku rozumiemy wagę bezpieczeństwa informacji oraz tego, jak dużą wartość biznesową mają dane oraz łatwość ich wyszukiwania i dostępu do nich. Właśnie dlatego zdecydowaliśmy się na Synology w naszej firmie.
Bezpieczeństwo informacji i ochrona danych osobowych to obecnie priorytet w działalności każdej organizacji. Na przestrzeni ostatnich lat dokonała się swoista rewolucja w regulacjach dotyczących ochrony danych osobowych. Rewolucja ta spowodowana została coraz to większą ilością przetwarzanych danych, wszechobecną cyfryzacją życia oraz rozwojem nowych technologii. Na administratorów danych nałożono szereg nowych obowiązków, które mają zapewnić bezpieczeństwo danych, a mówiąc dokładniej, ich poufność, dostępność i integralność. Jako inspektor ochrony danych w serwisie Wykop.pl i szef zespołu ekspertów w firmie Lex Digital, która na co dzień świadczy usługi w zakresie zarządzania systemem ochrony danych osobowych, bezpieczeństwa informacji oraz cyberbezpieczeństwa, wiem, że odpowiednia infrastruktura IT jest kluczowym elementem zapewnienia odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa. Produkty Synology dają mi pewność, że cel, który przyświeca nam każdego dnia, czyli zapewnienie odpowiedniej prywatności naszym użytkownikom oraz zapewnienie ciągłości działania naszej spółki, jest realizowany w 100%.
Dla rozwiązania dostarczonego przez Synology w naszej firmie znaleźliśmy tak naprawdę zastosowanie, do którego zostało ono stworzone, czyli backupujemy na nim dane naszego serwisu. Codziennie pobieramy bazy danych naszego serwisu na lokalne dyski Synology, dzięki czemu w razie jakichkolwiek problemów jesteśmy w stanie w szybki i płynny sposób odbudować bazę naszego serwisu i zachować w ten sposób ciągłość jego działania. Bardzo podoba nam się to, że to rozwiązanie jest skalowalne i rośnie wraz z naszym biznesem. Możemy w łatwy sposób dokładać kolejne dyski, nie martwiąc się o przestrzeń, ani też o to, że jakoś znacząco rosną koszty obsługi tego urządzenia. Kolejną rzeczą, którą pobieramy na nasz serwer Synology, są obrazki. Nasi użytkownicy produkują bardzo dużo obrazków i każdego dnia pobieramy nowy zestaw obrazków, przyrostowo budujemy ten backup. Dzięki temu w razie jakichkolwiek problemów z zewnętrznym dostawcą, u którego trzymamy obrazki, możemy w łatwy sposób przenieść je z naszego lokalnego repozytorium do dowolnego innego dostawcy i zagwarantować użytkownikom dostęp do treści, które przez wiele lat tworzyli.